Do Toussaint jest kawał drogi. Muszę się zastanowić, czy chcę tam jechać.
Mieliśmy nadzieję, że jednak się zgodzisz.
Słuchaj, Geralt, wróć niebawem i zgódź się.
Będziemy tu na ciebie czekać.
Nadal czekacie?
Niestety, tak jak powiedziałem, bez ciebie nie mamy po co wracać.
Przemyślałeś propozycję? Przyjmujesz zlecenie.
Mam jeszcze coś do załatwienia.
Poczekamy na ciebie.
Jestem zmęczony i chciałbym się odprężyć w towarzystwie pięknej kobiety. Najlepiej elfki. Chcę grać w karty. Nadal czekacie?
Bez ciebie nie mamy po co wracać.
Przemyślałeś propozycję? Przyjmujesz zlecenie.
Nie ma sensu.